Siemanko moi drodzy, ja jestem Judi i zapraszam was do kolejnego już odcinka z serii Let's Play Diablo 3. Cóż, moja postać troszeczkę inaczej wygląda, w ogóle barwników użyłem, przez to ma taki fajny kolor i ogólnie super wygląda według mnie. Chociaż może wyglądać jeszcze bardziej epicko, ale cóż, póki co nie jest i tak źle. Pamiętacie pewnie w ostatnim odcinku ubiliśmy Magdę, no a na dzisiaj musimy pójść na audiencję u cesarza. Jestem ciekaw, jak ten cesarz zareaguje. Dobra, jesteśmy w bazarze w Kaldeum, okej. To miejsce... O, co ci co spiskowali chyba.
Łowcy demonów są niewiarygodni. Szkoda, że nie widziałem, jak łowczyni rozprawia się z kultystami Valkarnos.
Tak, nie widzieli, jak rozprawiam się. W ogóle ktoś mi dzwoni, ale nie odbieram. Nagrywa się, to się nagrywa. Takie <laughs> rozumowanie. Ale okej, mamy porozmawiać z Asherą przy baramach Kaldeum. No to podejdźmy.
Kapitanie Rawan, ci ludzie żyją w opłakanych warunkach. Należy im pomóc.
Nie możecie zabronić nam wstępu do miasta!
No dobra. <laughs> Tutaj mieszkańcy się burzą, a my pogadajmy z Asherą.
Cesarzowi i mojej przyjaciółce grozi niebezpieczeństwo. Muszę dostać się do pałacu, Ashero.
Słyszałam, co zrobiłaś w Alkarnus i posterunku Kasima. Mam ci za co dziękować, dlatego chętnie pomogę. Kapitanie Rawan, ta kobieta posiada cenne informacje o masakrze na pograniczu. Musimy natychmiast widzieć się z cesarzem.
Dobrze, ale nie liczcie na ciepłe przyjęcie z jego strony. Przepuścić ich!
Aha, spoko, tu nie mieliśmy wcześniej dostępu, teraz tu weszliśmy, ale to jest brama Kaldeum i tam jest główne miasto, spoko. Jak tam jest główne miasto, to pogadajmy z Asherą.
Chodź, zaprowadzę cię do pałacu.
Twoje starania o audiencję robią wrażenie. Moi strażnicy mówią, że masakra niewinnych mieszkańców Alkarnus to twoja sprawka.
Same kłamstwa. To Magda i jej sabat zniszczyli Alkarnus w imieniu Beliala.
Skoro tak, to dlaczego twój szpieg czaił się w moich kanałach? Przyprowadzić ją!
Puść mnie!
Brzydzę się przemocą. Straże, przekazuję sprawę w wasze ręce.
Aha, no spoko, czyli... Uuu, widzę, że to niezwykłe straże, to są raczej takie straże, jakich się mogłem spodziewać, ale ścina, po takim filmiku to niezła ścina jest, jak od razu przechodzimy do krwawej jatki. Oho, ho, ho, ho. No nieciekawe, widzę, że dyscyplina mi się skończyła, a wrogów trochę ich tutaj jest. Spoko, spoko, ale damy sobie radę. Chyba dużo osób pisze coś na ogólnym, ale chyba zginęli wszyscy? O nie, nowi się wytwarzają.
Wiedziałam, że przyjdziesz.
Ruszajmy, zanim pojawi się więcej strażników.
Spoko, już zaraz ruszymy jeszcze sobie złoto, wszystko zbierać. No wow, <laughs> troszeczkę się tutaj działo, ale sobie daliśmy radę. Tam nie możemy wejść do pałacu tego głównego, a szkoda, szkoda. Ale okej, przejdźmy do kolejnego punktu, czyli miasta Kaldeum.
Okej, jesteśmy. I co?
Uciekaj, będę cię osłaniać.
Dziękuję. Teraz musimy dostać się do kanałów. Wszystko wyjaśnię, gdy już tam będziemy.
Zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jak te zwykłe takie <laughs> przedmioty, które nic nikomu nie robią, można jak fajnie je niszczyć. Naprawdę wygląda to dla mnie fenomenalnie. O, ho, ho, więcej strażników. Widzę, że oni jakoś tutaj nas za bardzo przepuścić do tych kanałów, o których mówi Lea, nie chcą. Uuu, to są magusy? Tak, to są prawdopodobnie magusy, ale i z nimi sobie poradzimy bez jakichś tam, myślę, większych problemów. Tu dajemy radę, dajemy radę, super miksturka zdrowia. Ogólnie, wow!
Spodziewałem się czegoś więcej.
Patrzcie, tam są normalni ludzie, fajnie, fajnie, naprawdę super to wygląda według mnie. Ale kontynuujmy naszą przygodę. O, kolejne magusy chyba. No to są magusy te dwa. Tak, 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 nie myliłem się, demony, magusy.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Aha, ogarniam, ogarniam, więcej nienawiści, więc doładujemy się troszeczkę tymi pociskami. Bardzo fajne są te pociski, szybko doładowują rzeczywiście tą nienawiść. Czy tu kolejni przeciwnicy? A jakżeby inaczej? Ale to oczywiście nie są strażnicy, to nie jest żadna straż, to są demony.
Demony blokują nam drogę. Musimy zniszczyć ich konstrukt przywołań.
Aha, konstrukt przywołań, czyli to coś, co my tu mamy.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Ohoho. Ale radzimy sobie, radzimy, przeciwnicy nie są aż tak straszni, jak mogliby się wydawać z pozoru. Ohoho, albo nie tak straszni, widzę, że zaczynają się robić coraz bardziej straszniejsi. Ale nie, nie, spoko. Spoko, spoko, <laughs> trzymamy rękę na pulsie, nie damy się pokonać jakimś tam żabojadom, żmiją raczej takim. Czemu mam tutaj się udać w sam środek tego? Aha, bo jeszcze był ten konstrukt przywołań jeden.
Już nie mogę się doczekać, aż opuszczę to miasto. W powietrzu wisi obłęd i strach. Kiedy tylu uchodźców gromadzi się w jednym miejscu, ludzie zaczynają zachowywać się jak zwierzęta.
Tak, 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 masz rację, Templariuszu, ja się z tobą zgadzam najmocniej jak mogę. W ogóle nie sprzedałem tych rzadkich przedmiotów, które spotkałem, zapomniałem, ale przynajmniej, że już sobie tam inne posprzedawałem. Ale i tam to się sprzedam. Nie muszę się martwić, bo trochę gotówki mi potrzebne, a naprawdę gotówka jest potrzebna i trzeba po prostu troszeczkę się wzbogacić. Okej, to jest już ten cel.
Gdzieś tu musi być wejście do kanałów.
Jest tutaj.
To wejście do kanałów!
O, spoko, nie musiałem nawet z nimi walczyć.
Znalazłam moją matkę Adrię. Żyje, ale Gwardia Imperialna trzyma ją gdzieś tam na dole.
Uwolnimy ją.
No właśnie, Leo, spokojnie, uwolniona będzie już za sekundkę. O, zwłoki, z których wylatuje jakiś, nie wiem, kwas ogromny.
Więc Magda mówiła prawdę. W głębi serca wiedziałam, że ona żyje. Zawsze.
Ale nigdy jej nie poznałaś. Uważaj, Leo. Nie zawsze wszystko jest takie, jakie się z pozoru wydaje.
Tak, tego co słyszeliście, <laughs> moja łowczyni zawsze tak troszeczkę niepewnie odpowiada, że ty tu nie bądź taka pewna co do matki, bo kto wie, kim jest matka. Ale no nie wiem, jeżeli trzymają ją straży, to może to nie jest nikt zły, może będzie po naszej stronie stała. O tym przekonam się za chwilę. Mam znaleźć obskurny loch. Po prostu mam znaleźć Oj, oj, ale na łeb mi spadło. <laughs> Ale mi na łeb spadło demonów mnóstwo. Kurde, to są jakieś takie brzydkie stworki, ale sobie jedziemy je póki co. Na razie jedziemy i nie jest źle. Ty, templariuszu, co ty tam robisz? Chodź za mną, bo się zgubisz. A jak się zgubisz, to będzie problem. Okej, czy to jest już...
Adria powinna być tam.
Tak, jesteśmy w obskurnym lochu, ale jeszcze zanim obskurny loch, no to mamy kilku kościanych wojowników.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Kościani wojownicy nie, te potworki raczej nam nie sprawią problemu, ale tu już może być ktoś silniejszy. Albo i nie. Albo tak.
Opowiedz nam o czarnym kamieniu dusz. Wiemy o trzech użytych przez Horadrimów do uwięzienia najwyższych złych. Czemu służy ten kamień?
Wasz pan Belial słusznie się go obawia!
Ohoho. No spoko.
Braci!
O, bracich, ja już wam zrobię bracich. A gdzie oni się podzieli? Aha, spoko, oni potrafią być niewidzialni, już wcześniej na to zwróciłem uwagę, ale teraz tym bardziej. Czy ktoś tu podchodzi? Nie, ale są bardzo blisko mnie. Ohoho, lepiej nie wchodzić w ten ich krąg.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Gotsu Koprawca, on za chwilę powinien zginąć. Ohoho, jakieś wybuchy, ale radzimy sobie. Żaden fajny jakiś przedmiocik z niego nie wypadł, ale już mamy Adrię. Porozmawiajmy z nią.
Leo, moja córko,
Wiesz, kim jestem?
moje dziecko, czuwałam nad tobą przez całe życie, lecz nigdy nie odważyłam się zbliżyć z powodu niebezpieczeństw, które mi groziły.
Nie możemy tutaj rozmawiać. Znajdźmy bezpieczne miejsce.
No spoko, bezpieczne miejsce, czyli ukryty obóz. Mogę wejść twoim portalem? Mogę, więc fajnie. Nie muszę własnego tworzyć. Jesteśmy w ukrytym obozie, a przed nami stoi Adria, obok Tyraela i Lei. Dobra, rozpocznijmy rozmowę.
Pani, mam trochę nowych rzeczy. Powinna...
Dziwi mnie, że Cain nigdy nie powiedział ci, dlaczego odeszłam. Wiedział, że wezwano mnie do walki z władcami piekieł, a ja wiedziałam, że przy nim będziesz bezpieczna.
Jego już nie ma.
A więc to przeznaczenie połączyło nas na nowo. Dzieło Caina. Twoje dzieło jest moją wojną.
Zgodnie z tekstami Horadrimów pozostało tylko dwóch złych. Belial jest tutaj, w Kaldeum, a Azmodan jeszcze się nie ujawnił.
O, i proszę bardzo, czyli wykonaliśmy zadanie, trochę punktów doświadczenia. I teraz będzie prawdopodobnie kolejne zadanie i trzeba porozmawiać z Leą, no to jazda.
Strażnicy pytali cię o czarny kamień dusz. Pamiętam, że czytałam o nim w dzienniku wujka, ale nie wydawał się ważny.
A jednak jest. To klucz do ostatecznego pokonania zła. Został stworzony przez maga Zoltuna Kula, aby więzić dusze demonów.
Tak, był zbuntowanym Horadrimem. Został poćwiartowany przez swoich braci, zanim zdążył aktywować kamień dusz.
Jego głowę ukryto w oazie Dalgura.
Musimy ją zdobyć. Jeśli bowiem mamy użyć kamienia dusz do pokonania Beliala i Azmodana, Zoltun Kul musi znów żyć.
Nie podoba mi się to. Możemy pokonać Beliala.
Odszukałam matkę Lei, wiedźmę Adrię. Opowiedziała nam o czarnym kamieniu dusz. To artefakt, który może raz na zawsze zniszczyć władców piekieł. Muszę znaleźć go za wszelką cenę.
Dobra, czyli po tej krótkiej cutscence, <laughs> która też zresztą fajnie wyglądała, bardzo podobają mi się te cutscenki, musimy udać do oazy się nad zalanym jakimś przejściem i znaleźć głowę Zoltuna Kula. Co dziwne, Zoltun Kul to wiecie, że jest zdrajcą, zresztą jego bracia i inni Horadrimowie go poćwiartowali dosłownie przez to. No i z tego, a nie innego powodu jednak musimy go przywrócić do życia. Chociaż był zdrajcą i złym człowiekiem, to jednak on może pomóc nam z kamieniem dusz. Chodź tam, dobra. Cóż mogę wam powiedzieć, no na razie o Zoltunie Kulu nie wiemy zbyt wiele, jednak z tego, co naprawdę, co tylko zdążyłem usłyszeć, nie wydaje się zbyt pozytywną postacią. No ja nie wiem, czy w ogóle ratować, czy to jest dobry pomysł.
Okropieństwo! Nic tylko by się kręciła po kanałach.
Niezły labirynt, co nie?
Tak, niezły labirynt, ale widzę, że już jest kolejne przejście. To jest w ogóle kupiec? W kanałach są, fajnie, spoko. Co macie do sprzedania? No w sumie nawet jakieś takie ciekawe przedmioty, ale wydaje mi się, że mam troszeczkę lepsze na chwilę obecną, więc przejdźmy sobie dalej. Cesarz Hakan II, co tu cesarz robi? Zobaczmy sami.
Wysłuchaj mnie, mam mało czasu. Strażnicy Beliala nieustannie mnie pilnują.
Cesarzu?
Wybacz moje zachowanie na dworze. Gwardziści zabiliby mnie, gdybym stanął po twojej stronie. Teraz jednak mogę pomóc. Musisz udać się do oazy. Otworzę dla ciebie bramę.
Czyli zobaczcie, cesarz Hakan jest tak naprawdę dobry, wychodzi na to, a strażnicy po prostu Beliala rozkazali mu się tak zachowywać. Czy masz coś ciekawego do powiedzenia? Powiedz może coś o planie Beliala.
Jak do tego doszło?
Nic więcej nie mogę zrobić. Gwardia Imperialna i doradcy obserwują każdy mój ruch. Próbowałem walczyć, ale wpływy Beliala są zbyt silne. Twoje przybycie daje mi szansę. Być może jedyną.
No spoko. A powiedz coś o pomocy, jaką możemy ci zaoferować może.
Jak chcecie mi pomóc, wasza wysokość?
Chcesz zabić Beliala, prawda?
Pomogę ci.
Przecież pilnują was dniem i nocą.
Umiem o siebie zadbać. Chcę odzyskać Imperium. Znajdę kryjówkę Beliala i wtedy ci go wystawię.
No spoko. I powiedz nam jeszcze na koniec coś o kwestii prawdy.
Czemu mam wam ufać? Chcieliście nas zabić.
Mówiłem już, to nie zależało ode mnie. Gwardziści obserwują każdy mój ruch. Otaczają mnie wrogowie. Ale przysięgam, pomogę ci.
No spoko, na razie myślę, że można mu ufać. Zobaczymy, jak to będzie później. Chodźmy do zniszczonego rezerwuaru. Okej. I takie miejsca trzeba czasem zwiedzić, żeby pomagać, można powiedzieć, w zniszczeniu i tępieniu całkowitego zła. Ale dobra, z kanały kanałami. O, coś tu jest. Ojojo, spoko. Widzę, że wychodzą te małe takie paskudy. One nie są wcale słabe, a co gorsza są szybkie. Nawet od tego, czy ktoś jest silny, czy słaby. Bardziej mnie drażni, że jest szybki.
Patrz! Cóż za mocarny przeciwnik!
Gdzie? Nie widzę. Aha, tutaj. Dobra, kościani wojownicy są silni ponoć.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Więc jak są silni, to niech sobie ze mną radzą. O kurwa, ale mnie ktoś tam odepchnął. Ale radzimy sobie, spokojnie, spokojnie, za chwilę ich... A nie, są tacy silni. Zaraz stracą pełne życie. A jak nie zaraz, to za sekundkę. <laughs> Nie, nie, dobra, widzicie, kładziemy ich na luzie. Jeszcze jeden kościany wojownik. Podszedł z bliska, ale widzicie, moje ciosy odpychające mnie samego są też ciekawe. I proszę. I jakieś tam...
Może znajdziemy takich więcej!
Tak, znajdziemy więcej spokojnie, take it easy. Nie podniecaj się tak bardzo, Templariuszu. Teraz nie wiem, w którą stronę iść, chyba pójdziemy w dół. O, on tam komuś... O! Patrzcie, to małe... Kurde, pomóż Templariuszu, od tyłu mnie nawalają. A ja muszę tego dziada rozwalić, bo on może mieć fajne przedmioty, co najlepsze. Nie wiem, tam nie ma ślepego zaułka, czyli może uciec mimo wszystko. Chodź, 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 goń, goń, goń go, zanim otworzy teleport, właśnie otworzył. Ale zdążyłem go chyba zabić, aczkolwiek on chyba więcej przedmiotów normalnie z niego wypada. Więc nie wiem w sumie, czy go zabiłem, czy jednak zwiał tym cholernym portalem. Widzicie, te bestie są denerwujące, fajne skarby mają, ale jak uciekną, to szkoda, szkoda, ale jednak nic się już nie poradzi. O, dużo bestii, ale widzicie, nawet nie muszę do nich się zbliżać zbytnio. Trujący strażnik, nie lubię ich, bardzo ich nie lubię, potrafią mocno zatruć, ja jakoś tak nie jestem zbytnio odporny na wszelkiego rodzaju trucizny. O, tu jakieś zarażone zwłoki? To w ogóle nie wygląda jak zwłoki. Ale dobra, niech będzie, że to są zwłoki jednak. Jeszcze? Jeszcze ci więcej? Czy tam jest już jakieś przejście? Tak, to wygląda na przejście, a jest to ścieżka do oazy, czyli dobre, dobre.
No dobra, mamy punkt kontrolny, znaczy wejdź do zapomnianych ruin w oazie Dalgura.
Na światłość. Pierwszy raz jestem w takim miejscu.
No ja też pierwszy raz szczerze jestem w takim miejscu, ale jakoś aż tak się nie dziwię jak ty. Jesteśmy w świecie sanktuarium, wiele tutaj cudów występuje. Ale jest to, można powiedzieć, ciekawe zjawisko, bowiem jak wiecie, wszędzie wokół otaczają nas pustynie, a na tej oazie naprawdę... O cholera! O Jezu! O Jezu, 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 Jezu! Do czego to doszło? Co to jest w ogóle, te bestie?
Za mało dyscypliny.
O kurwa, to jeszcze nas przyciągają. Okej, okej, jest niebezpiecznie, jest bardzo niebezpiecznie, rzekłbym. Nie mam w ogóle dyscypliny, żeby pułapki kłaść. Tam już coś jest, zaginiona piwnica. Ojej, oj, znikają, jeszcze, jeszcze znikają. Dobra, o cholera. Fajnie, od tyłu. Od tylca mnie. Ale dobra, są w pułapce, jak są w pułapce, nie, nie wszystkie są w pułapce. Denerwuje to. To po prostu denerwuje mnie troszeczkę, <laughs> że niektóre się tak niewidzialnie przemieszczają i nie wszystkie w pułapkę moją trafią. Dobra, czy wszystkie was zabiłem? Liczę, że tak, ale jest w ogóle jakaś zagubiona piwnica i do niej możemy wejść przynajmniej na chwilę. Ale jeszcze są pustynne derwisze. Uuu, hu, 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 hu. No, one mają też ciekawe umiejętności, te ich obroty są mocne. Co mamy w tej piwnicy? Aha.
Pomocy proszę! Niech mi ktoś pomoże! Rabują mnie!
Cicho! Albo wyrwę ci język.
Spoko, jak oni są imperialni, to już czuję, że jest coś nie tak, ale mogę z którymś z nich pogadać.
Głupia! Wydaje ci się, że zdołasz ocalić tego człowieka? Przypieczętowałaś swój los.
O, no właśnie to, o czym mówiłem, niestety są to demony. A demony, jak wiecie, zbyt dobre nie są. O, a mnie pieprznęli. Prawie, prawie, ale się trzymamy. Przynajmniej chwilowo się trzymamy. No jedziesz ich, jedziesz, na luzie. A, dobra. Ostatni padł. Czy mamy tu coś ciekawego? Nie, ale możemy porozmawiać z Jewat, a Jewat, nie Jewant. Kupiec.
Dziękuję. Dziękuję. Te plugawe stwory rabowały mój towar. Ocaliłaś mnie, więc z przyjemnością pozwolę ci go ode mnie odkupić.
Spoko, to jest nawet dobre i dla łowcy.
Pokonaliśmy wiele przeszkód, lecz jeszcze więcej leży przed nami.
Ja to sobie kupię, aczkolwiek nie będę z tego korzystać, raczej żeby sprzedać. Coś czuję, że na aukcji można sprzedać to za więcej.
Cieszy mnie, że stawimy im czoło ramię w ramię.
Taki kołczan, szczególnie, że ma jedno miejsce wolne, wiecie, na jakiś klejnot. Więc jak najbardziej przydatna sprawa. Dlaczego by nie użyć tego i nie sprzedać? Kupiłem za 4000, może sprzedam za jakieś, nie wiem, 10. Nie no, 10 może nawet nie, ale no chociaż zarobię na tym. Myślę, że na tym zarobię, że kupno tego przedmiotu nie było złym pomysłem. Pochodźmy sobie troszeczkę, mam w ogóle wejść do zapomnianych ruin. Dobra, zapomniane ruiny. To jest mój cel, żeby je gdzieś tu znaleźć. A, ty jeszcze żyjesz? Jaki cwaniaczek, jeszcze żył tam. O, podejdziecie? Zdążycie podejść? No dawaj, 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 cwaniaczku. Ty któryś. A ja, to jest dobre, ja walę do templariusza, <laughs> myśląc, że to wróg. Spoko, spoko, spoko. W ogóle mam ciekawy pomysł. Ci są w ogóle w jakiejś innej lokalizacji tam na dole. Mogę ich bić? Oj!
Ol, lol, jakim cudem ja nie żyję? Jakim cudem? Nie mam cholernego, bladego pojęcia, jak ja zginąłem. Z jakiego powodu ja zginąłem. Przecież tam, no nie wiem, no kurde, jakaś roślina była?
Potrzebuję więcej dyscypliny.
Nie wiem, naprawdę nie wiem. I jest to naprawdę szokujące. Ale lol. <laughs> Dobra, zginąłem w dzisiejszym odcinku, a naprawdę czułem się pewnie. Wydaje mi się, że to przez któraś z tych roślin wybuchnęła i mnie zatruła mocno. Ale wydaje mi się, że nawet tych roślin kilka było. Czy one ożywają? Tak, tam musiał być jakiś mag jeszcze. Jest, szaman. Kurwa, no zaś tracę życie. Już wziąłem miksturkę tak dla pewności, ale no naprawdę wielkie te obrażenia zadają mi. Nie wiem, nie wiem, cały czas jakoś sobie wzmacniam się, staram się przynajmniej wzmacniać fajnymi miksturkami, ale nie zawsze to fajnie wychodzi.
Jestem ranny!
Jesteś ranny, a co ja mam powiedzieć? Ty jesteś tutaj jako...
Musisz mieć więcej nienawiści.
O cholera, wiecie, on jest jako mięso armatnie, ginie tutaj, przynajmniej na chwilę obecną gra taką rolę. Może kiedyś będzie silniejszy, to na coś więcej się przyda. Aczkolwiek przedmiot mu fajny kupiłem, niech nie narzeka. Starożytna jaskinia. W dzisiejszym odcinku nie chcę już tak niczego więcej sobie tak przechodzić, bo jednak nie dojdziemy do tych ukrytych ruin, ale myślę, że chociaż troszeczkę, troszeczkę nabijemy doświadczenia w tym miejscu, bo takie, wiecie, starożytne jaskinie to też fajny moment, żeby troszeczkę pozwiedzać, a nie tylko chodzić tylko misje wykonywać te główne. Może jakiś się tutaj quest odblokuje. Słoneczny kamień. Fajnie, fajnie. Słoneczny kamień, nie mam pojęcia, co to za broń, raczej jakaś może laska magiczna. Przynajmniej na ten deseń to brzmi, jakby to miało być to. Ale przekonamy się. Dobra. Na razie nie mam zbyt dużo rozgałęzień w tej jaskini, ale to lepiej. Tak, gincie szmatławce. O kurwa. Oj.
Czeka na nas mocarny przeciwnik.
O kurwa. No dobra, mocarny, mocarny. Niech będzie mocarny.
Musisz mieć więcej nienawiści.
Tylko niech mnie cholera nie zamyka. Bo mnie zamknął. Oj, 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 jakieś tutaj nieprzyjemności się dzieją mi. W pułapki nie wpadają. Co, nie wiem, co to są w ogóle. Śluzok zwany niszczycielem. Aha, tylko ma tę cholerną umiejętność tworzenia tych jakże nieprzyjemnych dla mnie, wiecie, jakby to nazwać, tych murków, po prostu tych murków. Okej. Fuck! Zamknął mnie, a nie mogę wyjść stąd. Ja pierdolę, wyjść nie mogę.
Potrzebuję pomocy!
Nie mam dyscypliny i nie mogę uciec. No co jest? Uciekaj! No nie, po prostu zginąłem drugi raz, nie mogąc uciec. Nie wiem, jak ja to mam <laughs> nazwać, słuchajcie, dzisiejszy odcinek, ale coś jest nie tak. No ale w ogóle czemu ja się przyblokowałem? No nie mogłem nic zrobić, nie miałem dyscypliny, nie mogłem zwiać. O, to ty jeszcze żyjesz. Spoko, nie, pożył chwilę, ale już zaraz powinien zginąć ostatecznie. Ale zdenerwował mnie, naprawdę. Trochę straciłem wytrzymałości moich przedmiotów, ale walić wytrzymałość, naprawię je sobie, bo nie mam jakichś takich przedmiotów, których nie da się naprawiać, bo też takie występują z Diablo. Przynajmniej w dwójce, jeszcze w trójce w sumie to chyba takich nie spotkałem, ale zakładam, że są. Okej.
Nic, w sumie na razie nic ciekawego tu nie widzę oprócz bossów, znaczy takich słabszych bossów, ale jednak bossów, jak, znaczy słabszych, zabił mnie to nie jest słabszy, <laughs> tak to nazwijmy. Napuchnięte zwłoki, a w nich złoto, bo cóż by innego. A, nienawiść się szybko kończy. Mam też wrażenie, że może niektóre z tych bestii wyżerają mi tą nienawiść. Myślę, że jest jakaś taka szansa, że mogą wysysać ze mnie te właśnie umiejętności takie, można rzec, magiczne u mnie. Dobra, kolejne zwłoki. W tych zwłokach to w sumie nic nie ma oprócz tego, że jakąś truciznę wydzielą. Dobra, z daleka ich ponawalać. Popadają za chwilę. Konstrukty zmrażające. Aha, czyli one zamrozić mogą. Też dobrze wiedzieć. Trzeba się nauczyć trochę tych jednostek przeciwników, co niektóre mogą czynić. O kurwa! Dobra, <laughs> obrzydliwy rój. Co się stało w ogóle mojemu templariuszowi? Czyżby to chyba użył jakiejś techniki uzdrawiającej, bo tak zaświecił się przez chwilę. Ale spoko, spoko, spoko. Przejdźmy dalej. Dziko skrzydłe, tego jeszcze chyba nie widziałem, albo chociaż w sumie to one mogły... Chociaż nie, to nie, ich jeszcze nie widziałem. Więc kontynuujemy dalej podróż. Co mamy? Dalej zmrażające istoty. Najgorzej będzie, jeżeli przejdę taki długi kawał tej jaskini i okaże się, że tu nic nie mam. Kapliczka chyżości, co ona daje? Uhuhu, moje życie, moje życie.
Ulecz mnie!
Spoko, spoko, leczę cię. Nawet nie zobaczyłem, co ona zwiększa. Poruszam się szybciej, zwiększa mi zasięg i tym podobne.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Więc w sumie przydatna, <laughs> szczególnie jak jest mocny przeciwnik i trzeba szybko spieprzać przed nim. No wtedy na pewno się przyda. O kurwa, co jakim cudem to mi takie obrażenia zadaje? Dobrze, że Templariusz leczy mnie, naprawdę czasem się przydaje z tymi. Dobrze, że w ogóle go zrobiłem pod takie techniki lecznicze, bo on wcale nie musi być aż tak leczący, może pełnić trochę inne funkcje, raczej bardziej właśnie ofensywne. Ja jednak uznałem, że mój będzie taki leczniczym templariuszem, bo jak wiecie, no łowczyni demonów szybko może tracić to życie, szczególnie, że no jednak to jest jednostka dystansowa. Wszystkie jednostki dystansowe raczej nie mają mocnych obron. W ogóle mnóstwo osób spamuje jakimiś złotymi przedmiocikami na ogólnym, licząc pewnie, że ktoś coś tam sobie kupi, a oni dostaną kasę, <laughs> ale moje przedmioty też na pewno zobaczą, ale to jeszcze nie teraz, dopiero jak wystawię je na aukcję. Póki nie wystawię ich na aukcji, nie będzie ich. Takie myślenie. Okej, karta kowalstwa. W sumie zbieram tych kart, już mam ich ponad setkę, ale niech będą. <laughs> Po prostu niech będą. Ta jaskinia coś nie ma końca, tak mi się zdaje przynajmniej. O, idę sobie nią, idę nią i ona nie kończy się dosłownie. Nie wiem, ile jeszcze przejść będę musiał. Może już zaraz koniec, może to już jakiś ślepy zaułek, aczkolwiek tak długa jest ta jaskinia, że nie wierzę, żeby to był ślepy zaułek. Byłoby to dla mnie bardzo, ale to bardzo dziwne.
Ale nie, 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 aż tak źle być nie może. Nie wierzę w to po prostu. Kurde, cały czas te zmrażające istoty. Jesteśmy na oazie, w której mimo wszystko jest ciepło.
Poczuj mój gniew.
O, ho, ho, czekajcie, bo tam są już jacyś silniejsi wrogowie. Którzy, o, dobra, blokują mnie, ale niech mnie blokują. Jak nie są blisko, to mogą zablokować. O, zaś mnie zablokowały bestie. O kurwa. Dobra, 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 już rozumiem, dlaczego mnie blokowały. <laughs> Już to rozumiem. Te ich lasery są niestety bardzo, rzekłbym, niebezpieczne.
Wciąż czekam.
Ta, wciąż czekasz tam w ogóle co? Ktoś się teleportował? Nie, kogoś tam oszczędziłem przez przypadek. Jeszcze ktoś żyje? Nie wiem, czy ktoś żyje, ale pozostawione są cholerne lasery. Jakiś niebieski przedmiot też się może zawsze przydać. Okej, co my tu mamy dalej? <clears throat>
Intrygująca ta zaklinaczka.
Chyba nie jest w twoim typie, Kormaku.
Co? Nie, to nie tak. Zupełnie nie tak.
Z tego, co słyszeliście, Templariusz jak zwykle tam do zaklinaczki <laughs> jakieś ma sprawy, podoba mu się, ale nie chcę tego powiedzieć. Jesteśmy w starożytnej jaskini poziom drugi już, więc fajnie, na to czekałem, że wejdziemy do poziomu drugiego. Aczkolwiek,
Zranili mnie! Nie ma już więcej mikstur.
no widzę! Nie masz więcej mikstur? Sobie muszę przełączyć na inne. Ale jasna cholera! Co to jest? Te małe gówna takie, a zabierają tyle życia. Jak to się przełączało? Przełącz mi, nie wiem, na jakieś takie coś tutaj. Są mocniejsze miksturki, cały czas z tych słabszych korzystałem, żeby nie marnować lepszych. O lol.
A, cóż za mocarny przeciwnik!
Dobra, widzę, tutaj naprawdę idzie doświadczenia troszeczkę zdobyć, bo mocarnych przeciwników jest w miarę, tak no, w miarę wystarczająco nawet jak dla mnie.
Już mieć więcej nie na...
Ho, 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 jeszcze się teleportują, jeszcze jakimiś łańcuchami niektóre są przykute ze sobą. Ogólnie przyjemnie, a raczej nieprzyjemnie. Okej. Zamrażające kule i tak jakoś na mnie nie działają, nie mam przecież żadnej odporności na zamrożenie.
Niosę zbyt wiele.
Niesiesz zbyt wiele, spoko. Jeszcze jest kilku nieumarłych. Tak naprawdę patrzę sobie na czas, jest godzina 16:30, w sumie miałem się zbierać tak mniej więcej o tej godzinie. Dlatego myślę... Aha, to jest już teleport.
Moja sakwa jest pełna.
Czyli tu już prawdopodobnie nic nie będzie, wiecie? Nawet już nie chce mi się tak za bardzo zwiedzać tego. Prawdopodobnie nic nie ma w tych jaskiniach oprócz expa i trochę tych elitarnych istot, które możemy pozabijać, żeby zwiększyć expa. Ale dobra, na dzisiaj kończymy. W kolejnym odcinku będziemy zwiedzać sobie oazę Dalgura po raz kolejny, ale na dziś to właśnie tyle. Jeżeli Wam się odcinek podobał, nie zapomnijcie ocenić, skomentować i zasubskrybować. Ja się z Wami żegnam. Cześć i czołem. Narka.